Cześć! Dzisiaj jest czwarty dzień mojego postu na wodzie, styczniowego postu na wodzie, który no, chcę powtarzać co rok, żeby zregenerować swój organizm z różnych niedoskonałości. I zamierzałem ten post rozpocząć drugiego stycznia, ale w sumie jakoś tak nie mogłem się zmusić do tego, ponieważ nie czułem się jakoś źle, czułem się dobrze, w sumie nic mi nie było, nic mi nie dolegało. Choć e, raptem tydzień wcześniej byłem jeszcze w Afryce, na Wyspach Zielonego Przylądka, gdzie e, no, robiłem różne dziwne, szalone rzeczy, jak e, na przykład kąpiel w wulkanie, e, z, w jeziorze tak słonym, że aż nie można było e, zanurkować, bo nawet na stojąco wyporność powietrz- wody wypychała cię do góry. Było też tam sporo różnych bakterii beztlenowych, innych dziwnych. Dopadła mnie w tej Afryce zemsta sułtana, z której nie mogłem się za nic po prostu poskładać e, z powrotem, ponieważ e, e, najlepsze, co możecie uratować takiej zemsty sułtana, faraona albo sułtana i faraona razem wziętych, to borówki, a w Afryce nie ma borówek. E, dopiero po powrocie do domu, jak zjadłem jedno, drugie, trzecie opakowanie borówek, no to wszystko mi przeszło i e, w zasadzie ślad, e, wydawało mi się, że zginął e, po tej całej Afryce. Ale no, parę dni temu, dokładnie cztery dni temu, poczułem się trochę gorzej, coś mnie tam zaczęło mm, boleć przy sikaniu, no i odcięło mi apetyt. Odciął mi apetyt, więc to jest najlepszy możliwy moment, żeby rozpocząć post na wodzie, bo niektórzy pytają się, jak się przygotować do tego postu, co zrobić. No najlepiej wiadomo, nie jeść różnych przetworzonych rzeczy i, i jeść warzywa i owoce przez przynajmniej dwa dni w, wcześniej i nic innego. Zresztą szczegóły przygotowania się można jeszcze enterosorpcję zrobić, oczyszczenie jelit i tak dalej. Szczegóły są w mojej książce, jak wyleczyłem nieuleczalne, ale mm, najbardziej praktyczne podejście jest takie, że jeżeli odcina ci apetyt, to po prostu przestań jeść. Nie zmuszaj się do tego jedzenia, nie wariuj, że ojejku, jejku, teraz pora jedzenia, trzeba coś zjeść, albo że coś ci się stanie, bo nie będziesz jeść. Nie, to tak nie działa. Jak odcięło mi apetyt, no to było w piątek, nic nie jadłem i tak już kontynuuję do, do dzisiaj. Nie wiedziałem do końca, czy, czy to się nie zmieni, że zaraz znowu nie będę głodny, nie będę chciał czegoś zjeść, ale, ale nie, tego apetytu nadal nie ma i pewnie prędko nie będzie. Sobie tak zakładałem wcześniej, że nawet trzydzieści dni wytrzymam na tym poście. Nabrałem zresztą specjalnie masy, aż do rekordowych osiemdziesięciu kilogramów, których nie miałem, wow, z dziesięć lat, chyba aż tyle.
Więc jest z czego rzucać. Teoretycznie powinno wystarczyć na jakieś sześćdziesiąt siedem dni bez jedzenia. Ale jest dopiero dzień czwarty i aż tyle raczej nie będę się powstrzymywał, zwłaszcza że w lutym jest karnawał i trzeba do tego czasu no, odzyskać sprawność w jedzeniu. Co można powiedzieć o samym czwartym dniu? Dzień czwarty postu, a ja robię zakupy dla dzieci, bo akurat przyjeżdżałem niedaleko, a wcale nie mam blisko do zakupów, do Lidlów i tak dalej. No. Szkoda, że nic z tego nie zjem tym razem, ale to jeszcze będzie czas. Żyjemy w wspaniałych czasach, gdzie można kupić nawet w Polsce właśnie czerwone kiwi. Ono z zewnątrz wygląda w zasadzie tak jak, tak jak żółte kiwi też, czyli ma taką gładką skórkę. O. Ale w środku jest czerwone i smakuje bardzo, bardzo dobrze. Dzieci uwielbiają. Post na wodzie. To jest pierwszy dzień, gdzie czuję już takie, taki lekki helikopter. Jak wstaję z pozycji leżącej do stojącej. Ale to muszę szybko wstać. Jak robię to powoli, to jeszcze nie jest źle. To oznacza, że pijesz za dużo albo za mało wody. Jak cię suszy, pij więcej. Zdrowie. A jak cię nie suszy, to pij mniej. Po prostu taka jest zasada. Okej, to trochę statystyk. Dzisiaj ważę siedemdziesiąt pięć przecinek dwa kilograma, ale zobaczmy, jak to było w piątek. A w zasadzie w czwartek, czyli dzień przed rozpoczęciem postu. Dzień przed rozpoczęciem postu ważyłem siedemdziesiąt dziewięć przecinek sześć kilograma. Zawsze ważę się rano po skorzystaniu z toalety, więc jest to w miarę masa netto. W samych majtkach albo i bez. <laughs> I dzień później ważyłem siedemdziesiąt sześć przecinek dziewięć kilogramów. Czy to błąd wagi? Nie, po prostu nic nie piłem tego dnia, więc leciałem bez jedzenia i bez picia. Post suchy, ale do godziny szesnastej, bo przetrenowałem się, zmęczyłem, nie możesz trenować na poście suchym. Ja oczywiście to zignorowałem, co przypłaciłem dosyć intensywnym bólem pleców, który skończył się, no, nieprędko. W zasadzie jeszcze trochę mnie tu ciągnie w, z tyłu, ale od razu wtedy zacząłem pić wodę.
Jak zacząłem pić wodę, to nabrałem masy z powrotem, więc różnica po dwóch dniach to jest kilogram masy. Tutaj już piłem w opór tej wody, po prostu tyle, ile, ile się dało. No ale kolejnego dnia, no przeczyściło mnie. Zjadłem, nie, nie zjadłem, tylko wypiłem znowu dużo wody i ta masa już mimo wszystko spada, więc teraz jest siedemdziesiąt pięć przecinek dwadzieścia pięć kilograma, czyli no spadło o te cztery przecinek cztery kilograma w ciągu czterech dni. No to w sumie całkiem nieźle. Jest to wiadomo najpierw, najpewniej zawartość jelit tak naprawdę, które tam zostały <laughs> opróżnione tą, tym przeczyszczeniem i tą wodą i, i już nic w sobie nie mam. Jak zacznę jeść, to natychmiast w ciągu jednego, dwóch dni, jeżeli bym teraz przerwał post, no to bym te dwa kilogramy odzyskał. Ale trochę tłuszczu na pewno straciłem, o tym za moment. B M I mi spadło w ciągu czterech dni, no jeden przecinek trzy punkta, to niewiele. Body fat z dwudziestu trzech przecinek siedmiu na dwadzieścia jeden przecinek cztery. No spasłem się strasznie, muszę przyznać, bo zamierzałem zrobić głodówkę od drugiego stycznia, ale się przeciągnęło, bo nie mogłem znaleźć motywacji do tego, żeby się głodzić, jak mi nic nie dolegało. Dalej. Moje mięśnie. dziewiątego stycznia pięćdziesiąt siedem przecinek osiem kilograma, a dzisiaj pięćdziesiąt trzy przecinek dwa. Czy to znaczy, że straciłem kilogram mięśni? Albo nawet półtora, albo jeden przecinek siedem, albo jeden przecinek osiem, albo nie wiadomo ile. Nie! Po prostu mięśnie też zawierają tkankę tłuszczową, trochę tłuszczu między sobą, trochę wody i mógłbym spokojnie no, podnosić się tyle razy na drążku, co wcześniej. Zresztą zrobię taki test, bo tam pierwszego dnia mogłem się podnieść pięć razy. Zobaczymy, jak to będzie w kolejnych dniach. Lean body mass, czyli mięśnie i kości, były w czwartek jeszcze sześćdziesiąt przecinek osiem kilograma, teraz pięćdziesiąt dziewięć przecinek dwadzieścia pięć. B M R, czyli Basic Metabolic Rate, czyli ile kalorii spalam, jak nic nie robię. tysiąc pięćset osiemdziesiąt cztery, spadły mi do tysiąc pięćset osiemnaście. Woda. Tu przyznam, że zaniedbałem monitoring wody i ona mi strasznie spadła, czego żałuję, bo tak nie powinno być, no ale nie czułem z tego powodu żadnego dyskomfortu wcześniej.
Teraz w ciągu czterech dni wzrosło mi o półtora procenta, co dziwnym nie jest, bo piję cały czas wodę. <laughs> I nic innego. Bone mass się nie zmieniło, jest na poziomie trzech. Body fat mass, o. To jest ciekawe, bo to jest poziom samego tłuszczu, każdego możliwego tłuszczu. A spadł mi z osiemnaście przecinek osiem do szesnastu, czyli dwa przecinek osiem czystego tłuszczu. No, tutaj są jeszcze dwa takie wyniki, ten w sumie nic nowego nie wmówi, ale protein z szesnastu mi spadło na szesnaście, no, wzrosło mi na szesnaście przecinek trzy. No tego to już w ogóle nie rozumiem. A myślę, że waga się myli, ale powinno być w miarę stabilne. Kończę, bo późno się już zrobiło, a film miał trwać minutę, a wyszło jak zawsze. W każdym razie, jeżeli potrzebujesz wsparcia lub czegoś więcej, co uspokoi cię w czasie postu lub też przekona do tego, żeby rozpocząć nowy post albo kiedykolwiek spróbować go, czy też um, wziąć swoje zdrowie we własne ręce, no to napisz w komentarzu, daj znać, może coś jeszcze chcesz wiedzieć, to podzielę się tym, co wiem. Dzięki. A jeżeli chcesz w ogóle nabyć cały komplet informacji, jaki jest najbardziej aktualny na temat postu, jego przeprowadzenia i też kiedy go należy przerwać, to polecam zakup mojej książki Jak wyleczyłem nieuleczalne na stronie jak wyleczyłem kropka p l łamane przez książka. Dzięki i do następnego razu. Cześć.